Podsumowywanie tych finałowych konkursów FIS Cupu i Pucharu Kontynentalnego w Zakopanem stało się już na kanale Pod Narty niemal coroczną tradycją. I powiem wam, że takie nieraz absurdalne, ale mimo wszystko mające coś w sobie konkursy niższych lig paradoksalnie nieźle działają na to marcowe zmęczenie Pucharem Świata, przynajmniej w moim przypadku. Zapraszam na szybkie podsumowanie. Na pierwszy ogień fis Cup, a zawody otworzył Daniel Kalinkin. Tutaj cudów nie oczekujemy, a absolutnie najpiękniejszym akcentem tych zmagań są ci Norwegowie. To jest final boss wytworów norweskiego generatora. Rocznikowo 26-letni Tobias Hogelin, który właśnie debiutuje na arenie międzynarodowej. On nigdy nawet w żadnych FIS Cupach się nie pokazywał. Pierwszy, jakkolwiek w miarę sensowny skok oddał Jules Chervet, 121,5 metra w złych warunkach. Po chwili na prowadzeniu zmienił go Maxim Bartoli, a ciut bliżej lądował pierwszy z Polaków, Klemens Joniak, choć punkty zdobędzie. Tuż po nim metrów 109 uzyskał Mateusz Mysza, a Tymoteusz Amilkiewicz, choć też do punktu K nie doleciał, cieszy się z prowadzenia. Niewiele tego dnia do strefy punktowanej zabrakło Konradowi Tomasiakowi z 2009 rocznika, a Remo Imhoff wygląda, jakby zamierzał wrócić do poważnego skakania. To już był porządny skok, 129 metrów. Bez szału za to Wiktor Szozda, a Siergiej Tkaczenko nadal skacze, jakby się ktoś zastanawiał, i tym razem z nawet niezłym skutkiem, bo punkty będą też w przypadku Tomasza Pilcha i Adama Niżnika, którzy lądowali za punktem K, ale przy niezłym wietrze, więc plasują się jeszcze za Chervet. Spośród niemieckich juniorów wyróżnia się, mam wrażenie, Max Unglaube i tutaj to potwierdza. 133 metry, chociaż jest za Imhofem i to ze sporą stratą. 130 o pół metra przekroczył też Austriak Winacer, co jednak ledwo starczyło na Niżnika, a Žiga Jančar zgłosił aspiracje do walki o podium. 140,5 metra. Zabawa się ewidentnie rozkręca, chociaż ani skacząca później trójka Niemców, ani niestety Jan Galica nie nawiązali już do tego popisu. Nawiązał za to Rok Oblak, któremu do rozmiaru skoczni zabrakło 1,5 metra, ale ostatecznie zrównał się z notą młodszego kolegi. Za Milkiewicza i jeszcze Bartolia wylądował Tomasiak, tuż za prowadzącą dwójką za to Obersteiner, a po chwili prowadzenie z ponad 10-punktową przewagą objął Francisco Mert. 136 może nie powala, no ale pozostałe składowe zagrały na jego korzyść. Niestety mniej optymistyczna była próba Szymona Byrskiego, który chyba jest już trochę zmęczony tym dobrym mimo wszystko sezonem, a do końca zostało nam czterech Austriaków, z których wyróżnili się Zimmermann, przegrywający jedynie z Mertem, oraz lider cyklu Julian Smith, 131 metrów, trzecia lokata.
W drugiej serii przed startem ostatniej dziesiątki prowadził, co ciekawe, Kacper Tomasiak. 131,5 metra sprawiło, że jego przewaga nad drugim Landererem to aż 10 punktów. Jak chodzi o resztę naszej drużyny, to trzeci na tamten moment był Niżnik, a Joniak i Pilch byli już skazani na skończenie zmagań w trzeciej dziesiątce. Niewiele brakowało, aby na podobny los skazał się otwierający to top 10 Amilkiewicz, ale jednak nieznacznie wygrał z 21 końcowo Rokiem Masle. Potem prowadzenie objął Rainer, tuż za nim uplasował się Unglaube, po czym pogodził ich Remo Imhof. No szkoda, że forma przyszła tak późno, ale i tak 139 metrów to w ogóle najdłuższy skok całej serii. Z notą Szwajcara poprzez pół metra krótszy skok zrównał się Obersteiner, Janczar i Oblak tym razem trochę stracili, stracił też Smith, który jednak i tak zapewnił sobie zwycięstwo w cyklu. Za Obersteinera wypadł Zimmermann, a zwycięzcą zawodów z ogromną przewagą, prawie 20 punktów, został Francisco Mert. W drugim konkursie startowaliśmy w nieco innym składzie. Węgrzynkiewicz i Wróbel weszli za Myszę i Szozdę. Obydwaj wylądowali w okolicach 115 metra, niestety nie gwarantując sobie udziału w drugiej serii. Tym razem tak z początku listy startowej to wyróżnił się Muminow, 127,5 metra, to skok na spokojną drugą dziesiątkę. Nieźle wypadli też Bartoli i Kacina, a do niezłego poziomu dostosował się także Joniak, wskakując bezpośrednio przed Muminowa. Trochę słabiej tym razem Amilkiewicz, chociaż punkty rzutem na taśmę wywalczył, świetnie za to Sandro Hauswirth, 134 metry i pewne prowadzenie. I Szwajcar utrzymywał się na fotelu lidera naprawdę długo. Blisko, aby do niego doskoczyć, był Imhof, ale zabrakło 0,1 punktu. Poza drugą serią tym razem Pilch i Niżnik, Niemiec Unglaube nieznacznie wyprzedził Joniaka, a Žiga Jančar wreszcie zamienił Hauswirtha na prowadzeniu, 134,5 metra. Jan Galica punkty zapewnił sobie w podobnym stylu jak Amilkiewicz, a znacznie efektowniej uczynili to Rok Oblak, nowy lider, oraz Kacper Tomasiak, który pierwszą rundę zakończy w dolnej części drugiej dziesiątki. Po chwili nastąpiła kolejna i już ostatnia zmiana lidera w trakcie tej serii. Louis Obersteiner, 133 metry i ponad 3,5 punktu przewagi, a do końca została nam ta cała austriacka ekipa oraz Szymon Byrski. Austriacy, ci, którym poszło lepiej, zajęli miejsca od 6 do 10, a Polak wskoczył do 30 z 30 lokaty. Tym razem przed startem ostatniej dziesiątki prowadził Austriak. Jakby mało nam ich było, Johannes Pelz, konkretnie po skoku na 131,5 metra, a jak chodzi o Polaków, to 17 skończył Joniak, tuż za nim Tomasiak, a Byrski, Amilkiewicz i Galica kolejno na 26, 27 i 28 miejscu. Top 10 otworzył Resinger, ale po skoku na 130 metrów był trzeci, więc wypadł jeszcze za Roka Masle. Potem prowadzenie objął Landerer i to takie zdecydowane prowadzenie, ale nie na długo, bo Merw Też lądował na 134 metrze i młodszego kolegę pokonał. Za tę dwójkę wypadł Zimmermann, a Smith po swoim skoku był trzeci. No i dobra, Austriacy na liście prawie nam się już skończyli i wcale nie zajmą oni tym razem całej ścisłej czołówki, bo Imhof wie już, że utrzyma co najmniej to piąte miejsce. Swoją lokatę utrzymał też Hauswirth 135,5 metra, co jeszcze o 1,5 metra przebił po chwili Janczar. Na to odpowiednich argumentów nie znalazł już jego rodak, Rok Oblak, plasujący się za plecami słoweńskiego juniora, no ale jedno się nie zmienia. Zawody wygrać musi oczywiście przedstawiciel Austriaków. Tym razem, żeby nie było nudno, padło na Luisa Obersteinera. No i teraz przechodzimy sobie do Pucharu Kontynentalnego, gdzie w pierwszym konkursie powitała nas od razu polska grupa krajowa. Marcin Wróbel 111,5 metra, Wiktor Szozda 110 metrów. Dużo lepiej ten młodziutki Konrad Tomasiak i szkoda, że nie udało mu się ostatecznie zakwalifikować do finałowej serii, choć zabrakło nie tak wiele. Nie zabrakło już za to Janowi Galicy, którego naprawdę należy docenić, bo gigantyczny progres wykonał przez ostatni rok, mimo że nie jest już przecież juniorem. Tuż za Jankiem uplasował się Adam Niżnik, on też tym razem zapunktuje po raz pierwszy w sezonie. Na pierwszy taki naprawdę bardzo solidny skok nie trzeba było długo czekać, ale niestety Jewhen Marusiak przewrócił się na 133 metrze, co zakończyło już jego poczynania w ten weekend. Na szczęście obyło się bez groźnej kontuzji, choć jego występ w Planicy jest zagrożony. Kolejne skoki jednak trochę usypiały. Tutaj jakiś Keseli skoczył 125 i objął prowadzenie, no ale takie coś to nas nie zadowoli. Nie zadowolił też niestety raczej sam siebie, tym razem Szymon Byrski, ani tym bardziej Tomasz Pilch. Po naszych zawodnikach prowadzenie objął Aman, taką samą odległość uzyskał Kacper Tomasiak, ale inne warunki, więc ten nawet punktów nie zdobył, ale na pocieszenie w drugiej serii będziemy mieli Andrzeja Stękałę. 128,5 metra i ponad 3 punkty straty do Amana. Potem towarzystwo rozbudził Rok Oblak, 138,5 metra, pewne prowadzenie. Dobrze wypadł też Steinberger i niemal identycznie Remo Imhof. 120 metrów Amilkiewicza w złych warunkach na szczęście wystarczyło do awansu, pół punktu zabrakło do 30 natomiast Joniakowi. Tego dnia w ogóle wiatr nieźle szalał, o czym już pewnie zdążyliście się zorientować. Taki Kasai skoczył 130,5 metra, a przegrał z Konradem Tomasiakiem. Przypomnę, że tamten lądował 9 metrów bliżej. Rok Oblak zasiedział się już trochę na fotelu lidera i co prawda po skoku Janczara na czele wciąż mamy Słoweńca, ale teraz tego młodszego, 133,5 metra. Piotr Żyła rozdzielił Amana i Hauswirtha, bardzo dobrze spisał się Juroszek, bo 133 metry to w tej chwili skok na trzecie miejsce, choć tak dobrej lokaty do końca serii nie utrzymał, bo jeszcze kilku kozaków się na liście znalazło, choćby Naito, który chciałbym, żeby kiedyś przeniósł takie skoki do Pucharu Świata, teraz to on jest trzeci. Tuż za Naito uplasował się też dobrze znany ze zmagań elity Hoffman, a Markus Eisenbichler pokazuje, że jak kończyć karierę, to z przytupem 141 metrów. Teraz tylko w Planicy jakąś jeszcze bombę na 240 metr przyłożyć.
Pozostało trzech Austriaków, ale żaden w trójce już nie namieszał. Najbliżej był czwarty na półmetku Markus Miller. I szybko się okazało, że te wyniki na półmetku to tak naprawdę ostateczne rozstrzygnięcie, bo druga seria została przerwana i odwołana po 21 skokach. Nam trochę smutno, bo z gigantyczną przewagą prowadził Żyła, 137 metrów, więc może nawet koło podium by się zaplątał. Lecimy z konkursem numer 4. Tutaj również na starcie wita nas grupa krajowa, której start zapoczątkował Konrad Tomasiak. Skok niezły, ale odjęte punkty sprawiają, że do drugiej serii zabrakło wiele. To jeszcze tak nie szokuje, ale że Mateusz Mysza oddał jeden z najdłuższych skoków tej rundy, 134,5 metra i kończy na 40. miejscu, no to trochę smutne. Ale i tak brawo. Ostatecznie najwyżej z krajówki, choć i tak poza 30, skończył Wróbel, no i tradycyjnie 70 skoczków na starcie, więc na rozwój sytuacji i pierwsze jakkolwiek przyzwoite próby trochę żeśmy sobie poczekali. Wyróżnić tutaj bym chciał Hektora Kapustika, bo punkty w Kontynentalu, które tego dnia wywalczył, potwierdzają, że Słowak wraca do niezłej formy, i Jandero Kappa, bo Estończyk ewidentnie zdecydowanie podniósł swój poziom sportowy, uzyskując jeszcze wyższą notę niż Kapustik. Jeśli natomiast chodzi o Polaków, no to Galica zaliczył niezły skok w trudnych warunkach i znów zapunktował. Kiełkuje więc chyba coś w postaci polskiego generatora, tak jak mówi się o Norwegach, ale oprócz Janka, no to ci pierwsi biało-czerwoni niestety zaliczyli kompletnie nieudany występ, bo Byrski i Pilch nie dolecieli nawet do 100 metra. Bardzo przyzwoicie poradził sobie Kaliniczenko, mnie naprawdę zadziwia w pozytywnym sensie ta ukraińska myśl szkoleniowa. Drugą serię w dobrym stylu zapewnił też sobie Kacper Tomasiak, to taki skok na dolną część drugiej dziesiątki końcowo. Ewidentnie ta końcówka zimy lepsza również dla Stękały, który ostatecznie do Kacpra stracił niewiele. Chociaż jeśli pozwoliłem sobie na drobną pochwałę w kierunku Andrzeja, to co powiedzieć o tych rezerwowych Słoweńcach? Rok Oblak, proszę Państwa, 138,5 metra. No ten to z każdym skokiem coraz lepiej tutaj Krótko za to niestety Amilkiewicz, a Joniak o 0,1 punktu wyprzedził Stękałę. Zbliżamy się powoli do poważnych nazwisk, jak na drugą ligę oczywiście. Junshiro Kobayashi przegrywa na razie tylko z Masle, punkty w mniej efektownym stylu, ale jednak zapewnił sobie też Kasai. Przed przytoczonego wcześniej Kaliniczenkę za to Hauswirth się wcisnął i to też gość, którego trzeba pochwalić za pewien progres, bo on był naprawdę tragiczny jeszcze niedawno, a tu bardzo fajnie sobie radzi. Fajnie radzi sobie też Janczar, a nawet więcej niż fajnie, no ale mimo przekroczenia rozmiaru skoczni o pół metra jest dla odmiany za Witalijem. Lepiej Piotr Żyła, bo 132 metry i trzecie miejsce, choć nie na długo, bo Masle też sobie przypomniał, jak się skacze po długiej przerwie i teraz mamy dwójkę Słoweńców na czele, choć prowadzi wciąż Oblak. Juroszek został wycięty przez wiatr, a w pierwszej serii fajnie zaprezentowali się jeszcze zwycięzca tej rundy, Markus Eisenbichler, 143,5 metra, drugi Markus Miller, równo 140 i Jonas Schuster, metrów 141, choć on jeszcze z Oblakiem przegrał.
No to teraz klasycznie. Kto prowadził przed startem ostatniej dziesiątki? Ano, do przewidzenia, Žiga Jančar, 132,5 metra. A jak o Polaków chodzi, to nie przestraszcie się tych odległości, bo to taki poziom serii po prostu. Tomasiak 114,5 metra, końcowo 14. Stękała metrów 118,5 i on zajął w tych zawodach 16. lokatę. 20 był Joniak, lądując na 113 metrze, a mój ulubieniec ostatnio Jan Galica był 26, co przypieczętował drugim skokiem na 109 metrów. Top 10 otworzył w dobrym stylu Kaliniczenko, przegrywający teraz tylko z Janczarem. Dużo gorzej Sandro Hauswirth, on spadł pod koniec drugiej dziesiątki. Niby nie taki zły skok, no ale niestety nie zdołał go ustać. Taki Jelar chwilę później sklepał 113 metr, a i tak Szwajcara wyraźnie pokonał. 118 metrów żyły to nawet na Kaliniczenkę wystarczyło. O 1/10 punktu z Ukraińcem przegrał Kobayashi, a prowadzenie wreszcie objął Rokmasle. Potem swoją pozycję obronił Schuster, to samo uczynił Oblak, a Miller nie tylko obronił drugie miejsce, ale i nawet skutecznie zaatakował Markusa Eisenbichlera, który uzyskując 128 metrów musiał zadowolić się drugą pozycją tym razem.